Witajcie moi drodzy. No to tak, na ostatnim materiale widzieliście, jak wygląda uprawa orkowa e, no, w naszym gospodarstwie. Dobra, wczoraj zasialiśmy, zobaczymy, jak to wygląda faktycznie. O, zobaczcie, czyli ładnie tutaj przysycha, ale jest ładnie wilgoć, ziareczko puchnie, także wschody będą idealne. No i głębokość siewu gdzieś tam na trzy centymetry, przykryte pulchniutką glebą, także super. No to od razu zerkniemy jeszcze na poplon, jak on tam rośnie. Grochy są, o, facelia jest, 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 facelia, facelia, facelia. Trochę samosiewów zboża też jest. No ale dobra, jest, jest ogólnie dobrze. O, grochy, grochy, facelia, facelia, facelia wschodzi, facelia, facelia. No, nie jest zbyt gęsta, ale przypuszczam, że ona jeszcze wyjdzie z tych bryłek, jak troszeczkę popada. No dobra, no to co, jak jesteśmy już na narożniku czterech pól, na każdym co innego, można powiedzieć. Tu będzie pszenica, pszenica, tam też będzie pszenica, a tutaj kukurydza, tak jak wcześniej mówiłem. Także gdzieś tutaj balansujemy ten płodozmian. No jest farmoritz. O, widzicie, nawet tutaj miała ciężko z początku, no ale kolba, zobaczcie, jaka piękna. V O dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt i ładnie dosycha. Ziarno już luźne, także naprawdę mega, mega, mega oddaje wodę. Także i plon będzie, i ten. No i tutaj zasłania wiatr. No, uprawa po rzepaku bezorkowo też pod zboże, czyli uprawiamy do obiadu, jemy obiad, pijemy kawkę i będziemy siać. To zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. E, wczoraj u kolegi też dwanaście hektarów gdzieś usługowo e, uprawiałem właśnie bezorkowcem, no i gdzieś tam na dwadzieścia dwa centymetry, a że powiedzmy gdzieś tam centymetr się star, może dwa, także gdzieś tam dwadzieścia jeden, dwadzieścia centymetrów. Tak, także widzicie, rzepaczysko skoszone, zrandapowane i nic nie robione, nie padało, można powiedzieć, poza tymi czterema litrami przedwczoraj, jakieś dwa, dwa i pół tygodnia, może nawet trzy, no wcześniej bardzo dużo, no to już e, oczywiście oczywista oczywistość, ale zobaczcie, jest naprawdę mokro w ziemi, także e, dobrym sposobem na utrzymywanie wilgoci w ziemi jest też nic nie robienie, można powiedzieć. O, no i zobaczcie, taka ładna wilgotność, tutaj jest naprawdę ciężka ziemia, pomimo to uprawa jest bardzo, ale to bardzo ładna. No i za cztery pięć godzin będziemy tutaj siać i wschody perfekcyjne. Tutaj sześć dwadzieścia hektara, dobre pole jak na nasze warunki, czyli tutaj dominuje trzecia B, czwarta A, e, gleba średnio zwięzła i zwięzła, także jakby tam większych problemów z wodą można powiedzieć, że nie ma no nigdy.
Jednego roku tego najgorszego, najgorszego, tutaj pszenica sześć dwadzieścia, a zawsze było dużo, dużo lepiej. Ostatnie lata to tak naprawdę zdrowo, bardziej osiem dziewięć ton. Nawet tutaj koło dwa razy chyba koło dziesięciu się kręciło. Także naprawdę pole, pole wdzięczne. Najlepsze w gospodarstwie. Pagórkowate, ale wierne w plonowaniu. Rzepak w tym roku tutaj cztery tony. Jurek. Także można powiedzieć leciutkie rozczarowanie jednak, bo gdzieś tam ten derik liniu-, liniowy też zaplonował lepiej na sporo słabszym polu, także, a to myślę, że nie wiem. Odmiana trochę, coś tu nie przypasowało mu, ciężko powiedzieć, naprawdę. No, jak zapotrzebowanie na moc, o tutaj też glinka, gdzieś osiemdziesiąt procent pod górę. No, także mimo, że ta gleba jest dość ciężka, mimo, że górka, a gdzieś tam spokojnie sobie daje radę. No tutaj troszeczkę puchnie. Ale zobaczcie, no jaki efekt finalny, także no od razu siać. Naprawdę będzie bardzo, bardzo fajnie. E, jeśli chodzi o kukurydzę, planowałem zbierać gdzieś tam na początku października, mówiłem, gdzieś tam dziesiąty, trzynasty, ale nie wiem, czy gdzieś nawet pod sam koniec może września, przełom września, października, czy chociaż tego pola nie sprzątnąć, tu półtora hektara i tam dalej półtora hektara i tutaj koło domu siedem i pół hektara. Tam koło domu dziki weszły w płot, no i robią szkody. E, wczoraj z chłopakami pisałem, też farm partnerami z innych rejonów, jeden z właśnie z kolegów na Kujawach, fakt, że V dwieście dziesięć Farmactos, no i tam naprawdę było sucho, e, ale dwadzieścia cztery procent wilgotności, także no bardzo, bardzo sucho. A drugi okolice, no powiedzmy gdzieś tam, e, wschodnia Wielkopolska, dwieście sześćdziesiąt Farmiraż trzydzieści jeden procent. Także kukurydza naprawdę bardzo, bardzo dobrze dosycha. Dobra, działamy, działamy i widzimy się niebawem. O, tutaj taka średnio zwięzła gleba, ładnie się osypuje. No, także waruneczki perfekt. Pomału kończymy te pole. A jeszcze w międzyczasie wapno przyjechało. Także musiałem zjechać, rozładować, jestem z powrotem. Szybko, szybko robimy, żeby na czternastą się wyrobić. Tak pewnie na styk, no i przyjadą jeszcze poprzednice, tak jak wcześniej wspominałem, chyba. Także robimy. O, tutaj taka duża górka i mocno gliniasta. Ma ciężko, ale o, na spokojnie gdzieś ta zadana prędkość dziewięć kilometrów na godzinę, e, daje radę. E, pole momentalnie przesycha, ale też broną wirnikową gdzieś tą wzruszymy tą ziemię na pięć centymetrów, także tam myślę, że też warunki do wschodów będą, e, idealne, tak samo jak to miało, e, miejsce w przypadku tej uprawy, e, orkowej tradycyjnej.
Wszyscy intensywnie działają. Jeden sąsiad tutaj też tam coś uprawiał, roz-, obornik rozrzucał. Tam sąsiad sieje. E, ludzie myślą o zbiorze kukurydzy, szybko chcą pozasiewać do tego momentu, także intensywna jesień, ale przypuszczalnie będzie krótsza niż to miało na przykład miejsce w roku ubiegłym. Dobra. Tutaj cofniemy trochę. I drugi ukos zrobimy. I lecimy. Tutaj ta strona zwięźlejsza ziemia jest, chociaż mówię, tak jak ten gruber czy to uprawa bezorkowa to dobrze stymuluje tą ziemię, że jakbyśmy tutaj zaorali, to o Jezus Maria. Później, no doprawilibyśmy, bo jednak warunki wilgotnościowe są optymalne, ale jak jest bardzo sucho albo bardzo mokro, to sprawiałoby to naprawdę mega, mega, mega duże problemy. Rok temu tutaj też bezorkowo był siany rzepak, dwa razy gruber, po takiej dobrej pszenicy właśnie, gdzie tam wspominałem około dziesięć ton z hektara, także dwa razy gruber, no bo ultra sucho, zero wilgoci, to gdzieś na profilu dwadzieścia centymetrów. I co ciekawe, nawet zużycie paliwa nie było wysokie, gdzieś tam przy jednokrotnym gruberowaniu około dziesięć do jedenastu litrów na hektar. Także nawet jak jest bardzo sucho, bardzo twardo, jakoś dużo większych oporów gruberowi nie sprawia. A później zasiało się rzepaczek, popadało, no i wschody były bardzo dobre. Siejemy, siejemy, działamy. Zrobiliśmy, wiadomo, linię A B od zewnątrz, połówką siewnika. I przesunęliśmy, o tutaj taka funkcja, sto pięćdziesiąt centymetrów, pyk w lewo. No i idealnie, połówką już siejemy normalnie. osiem pięć, kontrola tutaj ścieżek na osiem osiem robi, e, robi, no wiadomo, ścieżkę od opryskiwacza, także jest ok. No dobra, to siejemy. Zaraz wyjdziemy, skontrolujemy głębokość siewu. E, pogłębiłem cztery obroty, jeśli chodzi o dociski redlicy. Wiadomo, gdzieś tutaj w bezorce może być troszeczkę bardziej twardo. No i to gdzieś te talerze mogą troszeczkę inaczej się zagłębiać. Przejdziemy jeszcze raz w tą i z powrotem i skontrolujemy. Dobra, to skontrolujemy głębokość siewu. Celujemy w dwa trzy centymetry.
No, dwa trzy centymetry, także tak zostawiamy. Dobra, jeszcze zobaczymy, czy dwie połówki obydwie sieją. O, tutaj te dwie klamerki są na dole, niezabezpieczone, także jest ok. Jak tak ładnie do, urobimy ziemię, to nawet jak ona przeschnie, to te ziarno i tak jest tak przytulone, nawet w takim puszku, nie za mokrym, to i tak na pewno wzejdzie. Bardzo dobrze. O, znacznika nie położyliśmy. Auto, dobra. Siódemeczka, tak? Cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, jest siódemka. No, nagrywanie kamera, już byśmy babola zrobili na początku pola. No ale na szczęście nie w środku, bo wtedy liczenia było dużo, dużo więcej, a tak to... Chociaż, o, tutaj są ścieżki, osiemdziesiąta druga, ale to z tamtej strony zaczynaliśmy tak na pałę. A w razie czego można po ścieżkach od początku, jakbyśmy robili, policzyć, która de facto ma e, trafić na e, robienie ścieżek do opryski- opryskiwacza. Także to też jest dość istotne. No dobra, to co, nie przenudzam. Widzimy się później e, na tych mocniejszych, mocniejszej ziemi. Zobaczymy, jak tam e, wygląda uprawa. No to skontrolujemy w takim miejscu, gdzie jest a, sporo resztek pożniwnych, czyli pewnie za kombajnem. Jest wilgotna ziemia, może tego nie widać, ale jest naprawdę wilgotna. O, resztek też jest bardzo dużo. No i gdzie tam nasionka? Nie ma? O, jest. O, czyli bardzo płyciutko. Ho, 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 ho. Dobra, kwestia, czy trochę nie zwiększymy. A gdzieś obok. trzy centymetry. Hm. Zwiększymy docisk o jakieś dwa obroty. No i tutaj musimy... O, zabezpieczenie znacznika z drugiej strony się zerwało, no to musimy naprawić. Trzeba uzupełnić zapas śrubek.
Polecam francuski klucz. Do przytrzymania nadaje się jak najbardziej, a wtedy jeden klucz i nie musimy dublować wszystkich innych. Dobra. Dobra, trochę niżej siewnik. I zwiększamy docisk trochę. Raz. Dwa. Jeszcze. Dobra. Jedziemy dalej.